I najbardziej przerażające jest to, że w dużej mierze ta książka rzeczywiście mogłaby być o mnie. Cześć wszystkim, jestem Maja, bardzo dziękuję za włączenie tego filmu. Witam Was na moim książkowym kanale. Dzisiaj opowiem Wam o książce Drogi Evanie Hansenie, autorstwa osób, którymi są Val Emmich, Steven Levenson, Benji Pasek i Justin Paul. I teraz pozwólcie, że opowiem Wam pewną historię. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, a nawet za oceanem, na deskach słynnego na całym świecie Broadwayu zagościł musical, który pokochały tysiące, który zachwyca widzów każdorazowo, kiedy tylko jest wystawiany, którego moc skrywa się w muzyce będącej istnym, emocjonalnym rollercoasterem oraz w historii, której zwyczajnie nie da się zapomnieć. I historię tę docenili zarówno jej odbiorcy, jak i krytycy. Zdobyła ona mnóstwo nagród Tony oraz nagrodę Grammy oraz autorzy, którzy ofiarowali światu tę historię w formie musicalu, a następnie przyczynili się również do powstania tej książki. I mam nadzieję, że na tym etapie już zdążyliście wywnioskować, że książka Drogi Evanie Hansenie powstała na podstawie musicalu, nie odwrotnie. I w związku z tym, że ja, jak i przypuszczam Wy wszyscy doskonale również zdajecie sobie sprawę z tego, że to właśnie ten drugi scenariusz, czyli powstanie musicalu na podstawie książki, jest praktyką, z którą spotykamy się w dużej mierze o wiele częściej. I coś takiego, coś jak książka Drogi Evanie Hansenie jest ciekawostką właśnie w związku z tym, że ta kolejność adaptacji została tutaj niejako odwrócona. I choć jest to niepopularna praktyka, to nieodosobniona i taka, z którą możemy się spotkać, bo niejednokrotnie zdarzało się, że na przykład film, który stawał się wielkim hitem, gra komputerowa, o której było głośno niemalże na każdym zakątku naszej planety, doczekiwała się później swojej adaptacji, swojej opowieści w formie książki. Dlatego też, kiedy dotarły słuchy, że ta książka będzie miała swoją premierę za granicą, czekałam na moment, kiedy pokaże się ona w naszym kraju, bo byłam pewna, że ktoś, jakieś wydawnictwo postanowi ją nam tutaj przenieść. To, że ta książka pojawiła się na polskim rynku wydawniczym, zawdzięczamy wydawnictwu otwartemu, a ściślej Moondrive, któremu bardzo serdecznie dziękuję za to, że wysłał mi tę książkę przed premierą i to w tak niesamowitym boksie, który przewija Wam się tutaj pewnie już nieraz podczas tego filmu i będzie Wam się przewijał, który zwyczajnie urzekł mnie do granic możliwości tym tworem, czyli po prostu niesamowitym podejściem do personalizacji paczki. A drugą rzeczą, która mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła, jest ten oto niepozorny kawałek papieru, na którym znajduje się list skierowany do mnie.
Jego autorem jest Iwan, mój najlepszy i najbliższy przyjaciel. I pozwólcie, że przytoczę Wam pewien fragment tego listu, który jeszcze bardziej utwierdził mnie w przekonaniu, że ten film zwyczajnie musi powstać. Mianowicie chodzi mi o następujący fragment. W pudełku znajdziesz książkę, to moja historia, cholernie pokręcona. Sam do końca jej nie ogarniam, ale tak było, naprawdę. Obiecaj, że po jej przeczytaniu dasz mi znać, czy wyszedłem z tego z twarzą, czy też powinienem zapaść się pod ziemię ze wstydu. Więc Iwan, tobie właśnie ten film jest dedykowany i mam nadzieję, że z mojej opowieści na temat tej książki wywnioskujesz, jaki mam do Ciebie stosunek po jej przeczytaniu. Niestety nie miałam możliwości obejrzenia musicalu przed zabraniem się za tę książkę, natomiast historia była mi poniekąd znana z tego względu, że przesłuchałam wszystkie piosenki z musicalu, zanim właśnie zabrałam się za jej czytanie. I od razu dodam, że jeżeli ktoś z Was chciałby z tą muzyką się zapoznać, to zostawiam Wam link do playlisty na Spotify'u w opisie tego filmu. Dokładnie. I po przesłuchaniu tych wszystkich piosenek, z których jesteśmy w stanie poniekąd zrozumieć, o co chodzi w tej historii, jak ona przebiegała, jak się toczyła, to nie spodziewałam się, że kiedy będę czytała tę książkę, ona trafi do mnie tak bardzo i będzie w tak dużym stopniu czymś, z czym jestem w stanie się utożsamić, że opowiadanie o niej emocjonalnie będzie mnie troszkę przerażało i bolało, bo tak właśnie jest w tym momencie. Bo jak już wspominałam na początku tego filmu, są tutaj fragmenty, są cechy w bohaterach, nie jednym, wielu, które tak bardzo odzwierciedlają mnie, że teraz, kiedy mam też to i patrzę na to, to jestem przerażona w niemałym stopniu, ale również natchnięta do tego, żeby pewne rzeczy w sobie zmienić, żeby nad nimi pracować, bo ta książka jest dla mnie swego rodzaju przestrogą i uświadomieniem, że mam pewne problemy w życiu, z którymi muszę coś zrobić, żeby nie doprowadzić do sytuacji takiej, jaka wydarzyła się tutaj. Ale ja tutaj mówię i mówię już naprawdę od <laughs> kilku dobrych minut, a wy dalej nie wiecie, o czym właściwie ta historia opowiada, więc Drogi Evanie Hansenie jest powieścią obyczajową, można powiedzieć młodzieżową, która klimatem przypomina mi poniekąd Wszystkie jasne miejsca, Twój Simon, Ja gubię rytm, książki Eve Ainsworth i w pewnym stopniu chyba nawet książki Adama Silvery, z tego względu, że To jest książka, która na łamach opowieści obyczajowej przedstawia smutne wydarzenia, przedstawia nastolatków z problemami, poważnymi problemami psychicznymi, no bo wszystko zaczyna się od tego, że mamy tytułowego Evana Hansena, który cierpi na depresję, fobię społeczną i uczęszcza do terapeuty. Terapeuta w ramach leczenia zleca mu to, aby on pisał do siebie listy. No i Evan to robi, praktykuje, zasiada i po prostu zaczyna pisać do siebie dzień w dzień. Drogi Evanie Hansenie, dziś będzie wspaniały dzień. Dlaczego? No i tutaj następuje ta cała treść konkretnego dnia. Jak możecie się domyślać, treść listu, to co się w nich znajduje, jest bardzo osobiste dla Evana. I kiedy jeden z tych listów wchodzi w posiadanie Connora, czyli chłopaka, który można by rzec, że jest takim szkolnym, złym, czarnym charakterem, buntownikiem osoby, która budzi strach w innych uczniach, no to sytuacja robi się troszkę nieciekawa, szczególnie że Connor bez takiego większego zaanonsowania tego, chociaż brzmi to przeokropnie w tym momencie i tym kontekście, w którym to mówię, popełnia samobójstwo. I po tym, jak chłopak właśnie to samobójstwo popełnił, zostaje przy nim znaleziony list, który jest zatytułowany Drogi Evanie Hansenie. I przez to rodzina chłopaka, chcąc wytłumaczyć sobie, dlaczego Connor odebrał sobie życie, dlaczego coś takiego zrobił, dlaczego porwał się na tak ogromny, nieodwracalny, przerażający czyn, biorąc pod uwagę właśnie ten nagłówek listu, rodzina nie jest w stanie wywnioskować, że to nie ich syn Connor napisał go, tylko właśnie sam Evan. No i im się wydaje, że to właśnie ich syn pisał do chłopaka, a tam były bardzo takie emocjonalne, prywatne elementy, którymi raczej człowiek nie dzieli się z byle kim, więc założyli, że no po prostu chłopcy się przyjaźnili i to była jakaś ukrywana przyjaźń, nikt sobie nie zdawał z tego sprawy i zaczęli zwyczajnie traktować Evana jako taki swego rodzaju łącznik ze swoim zmarłym synem. I to dodatkowo łącznik, który ma ich wspierać w tym całym okropnym wydarzeniu i też odpowiedzieć na pytania, które im się nasuwają po tym wszystkim i wyjaśnić te wszystkie elementy, których oni zwyczajnie nie rozumieją. I co w tym wszystkim robi Evan, bo to jest dość ciekawe. I w związku z tym, że rodzina chłopaka założyła, że skoro ten list jest, to musiało być tak i tak i oni musieli się przyjaźnić. I nie zapytała Evana o to, czy ej, wy się przyjaźniliście, a właściwie Nie dała mu w pewnym stopniu takiej przestrzeni na to, aby on mógł powiedzieć nie, nie, nie. Znaczy on zawsze mógł to powiedzieć. Ale właśnie <laughs> Evan zaczął brnąć w to kłamstwo, zaczął udawać, że rzeczywiście on i Connor byli przyjaciółmi, bo cała ta sytuacja pozwoliła mu doświadczyć rzeczy, których niesamowicie mu w życiu brakowało, takich jak przede wszystkim uwaga ze strony innych ludzi. Teraz, po tym wydarzeniu, nagle zaczęto mówić o Evanie, nagle zaczęto go doceniać, chciano spędzać z nim czas, rozmawiać z nim, dowiadywać się tego, co ma w głowie. I on zachłysnął się tym wszystkim do tego stopnia, że właśnie ta lawina kłamstwa zaczęła się napędzać i rosnąć. I to była taka kula śnieżna, która z jednego kłamstwa narosła do po prostu wytworzenia zupełnie innej niemalże rzeczywistości, innej wersji życia tego chłopaka. I to jest, kurczę, tak przerażające, bo jest to realne. Bo ja jestem w stanie wyobrazić sobie ludzi, którzy dla akceptacji ze strony otoczenia mogą porwać się na robienie rzeczy wbrew sobie, rzeczy nieetycznych. On był chłopakiem, który miał problem z tym, aby powiedzieć komuś dzień dobry, a tutaj nagle jest stawiony w zupełnie innym obliczu, przed zupełnie innymi zadaniami, jest rzucony tak jakby na głęboką wodę i albo może utonąć, albo próbować jakoś być na powierzchni tego wszystkiego. I ta wersja, którą uważacie za tonięcie, a którą za trzymanie się na powierzchni, to tak naprawdę już zależy tylko i wyłącznie od waszej interpretacji. Właśnie zagłębiając się w psychikę tego bohatera, człowiek jest w stanie zrozumieć jego postępowanie, mimo że równocześnie to postępowanie neguje, bo jest ono zwyczajnie złe i niemoralne. Natomiast jeżeli chodzi o tę książkę, to ona ma niesamowity plus, który objawia się tym, że za to wszystko, co Evan zrobił, poniesie konsekwencje i to konsekwencje naprawdę poważne, bolesne i przerażające, które dla czytelnika mam nadzieję, że będą przestrogą. Warto również zaznaczyć, że mocną stroną, jeżeli chodzi o drogi Evanie Hansenie, jest fakt, jak tutaj jest poprowadzona narracja. Narracja jest poprowadzona w ten sposób, że mówi do nas albo Evan, albo Connor. Connor, który patrzy na to wszystko, co się dzieje, tak jakby z zaświatów, komentuje, odnosi się do wydarzeń, które mają miejsce, a to jest bardzo pomocne w zrozumieniu tego, czego on dokonał. Dodatkowo obok tych większych fragmentów Evana oraz mniejszych fragmentów Connora, Przez książkę przejawiają się momenty pokazania rozmów, na przykład na komunikatorze, i ten aspekt prowadzi nas do tego, a właściwie to mnie prowadzi, żeby powiedzieć Wam, że książka jest cholernie współczesna, że to, co jest wielką częścią życia większości z nas, czyli social media różnego typu Facebooki, Instagramy, filmiki na YouTubie i tak dalej, to w tej książce również jest, występuje i w bardzo dobrym stopniu oddaje realia życia współczesnego nastolatka. Fakt, że ta książka uderza w problemy z samoakceptacją, w problemy z zbyt małą atencją, jak to strasznie brzmi, ale zbyt małym zainteresowaniem innych osób kimś, tym poczuciem niewidzialności, odizolowania, outsiderstwa. Pokazuje go tak naprawdę w więcej niż jednej odsłonie, na więcej niż jednym przykładzie. To sprawia, że uważam, iż w tej książce naprawdę każdy jest w stanie odnaleźć cząstkę z siebie, bo jestem święcie przekonana, że każdy człowiek w mniejszym czy to większym stopniu kiedyś poczuł się niepasujący, kiedyś poczuł się niedoceniony, kiedyś poczuł się niewidzialny, niedostrzeżony i dlatego też uważam, że przeczytanie tej książki to jest naprawdę <laughs> bardzo dobre posunięcie dla każdego człowieka, dosłownie. Mimo że jest to książka młodzieżowa, która zawiera mnóstwo właśnie zwrotów językowych, takich typowo młodzieżowych, to uważam, że zdecydowanie warto po nią sięgnąć, przez to, jakich problemów dotyka, przez to, że pokazuje, do czego zdolny jest człowiek pokrzywdzony, człowiek cierpiący, ale równocześnie przez to, że za popełnienie czegoś złego konsekwencje są wymierzone i zostają poniesione i są to konsekwencje, które rzeczywiście odpowiadają jakby wadze tego przewinienia. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. W tym momencie zrobię troszkę nawiązanie do filmu, co nieczęsto jest, ale jest taki film Netflixowy, który w tym momencie tak bardzo przyszedł mi do głowy, kiedy zaczęłam o tym wszystkim mówić. Sierra Badgers jest przegrywem. To jest film, na który ja byłam tak cholernie zła właśnie przez to, że dziewczyna, która w sumie była w bardzo podobnej sytuacji do Evana, bo również była, można rzec, cierpiąca i pokrzywdzona, właśnie przez to zrobiła coś, co jest w sumie niedobre. Traktowała ludzi okropnie, jak się spojrzy na to tak realnym okiem, a nie poprzez perspektywę romantycznego filmu dla nastolatków. I konsekwencje, które za to poniosła, były znikome, a ona wręcz została nagrodzona za to wszystko, co zrobiła. I dlatego byłam cholernie zła na ten film, naprawdę. A to, tego typu scenariusz przedstawia po prostu w sposób idealny, realny i taki, jak powinien być konsekwentny. Jeżeli ktoś z Was miał taki sam problem jak ja z tamtym filmem, to ta książka zdecydowanie pod tym względem Was nie zawiedzie. Bardzo gorąco polecam Wam sięgnąć po tę książkę, jak i również przesłuchać playlisty z piosenkami z tego musicalu. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się zobaczyć go na deskach Broadwayu. Ja bardzo, bardzo dziękuję za to, że obejrzeliście ten film, że dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli chcecie więcej filmów o tematyce książkowej, to subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy czytaliście tę książkę i z jakimi książkami, klimatem Wam się ona kojarzy. Może polecicie mi coś, czego jeszcze nie czytałam, a ja w tym momencie jestem głodna tego typu książek w moim życiu, więc no, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję już bardzo niedługo. Pa!
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure.